James i M. Foster to zamożne małżeństwo spędzające wakacje all inclusive na odległej wyspie w kraju trzeciego świata. Czasami sami nie do końca rozumieją, dlaczego tam są ani czemu podróżowali tak daleko, ale M jest gotowa wspierać męża we wszystkim, o ile tylko znajdzie inspirację do napisania nowej książki. Ich rutynowe rozmowy i monotonna beztroska zostają nagle przerwane, gdy James zauważa na plaży dziko wyglądającego miejscowego, który przyciąga uwagę tłumu, jadąc kwadem. To właśnie tam James poznaje Gabi, prawdziwą admiratorkę jego twórczości. Nie tylko czytała jego książkę, jest nią wręcz zafascynowana i zaprasza go na kolację ze sobą i swoim mężem. Tego wieczoru oba małżeństwa spotykają się w lokalnej restauracji, gdzie Albin i Gabi opowiadają o sobie. Gabi pracuje jako aktorka i na miejscu demonstruje swój talent, udając słabą i niezdarną, by reklamować produkty, które ludzie chcą kupować. Nieco później James i Gabi decydują się zatańczyć i mężczyzna uświadamia sobie, że jego zainteresowanie młodą, czarującą kobietą jest zdecydowanie zbyt silne. Nie może oderwać od niej wzroku i zaczyna fantazjować o bliskości, mimo że jest żonaty i wie, że Gabi ma męża. To jednak nie powstrzymuje go przed zgodą na kolejne spotkanie. W końcu Gabi jest pierwszą i jedyną fanką jego pisarstwa. Następnego ranka oba małżeństwa postanawiają opuścić strzeżony resort i wybrać się na piknik. Zgodnie z zasadami jest to surowo zabronione, ponieważ znajdują się na wyspie należącej do biednego kraju trzeciego świata, lecz pieniądze łatwo rozwiązują problem. Bez trudu opuszczają ogrodzony teren i wynajmują samochód, by zwiedzić wyspę. Po drodze widzą zubożałych mieszkańców i dostrzegają ich wrogie spojrzenia, ale nie zwracają na to uwagi, bo mają pieniądze, a to daje im poczucie pełnej swobody. Podczas relaksu nad morzem Albin pyta, dlaczego M wybrała Jamesa na męża, skoro jest niespełnionym pisarzem, który wydał tylko jedną książkę. M przyznaje, że zakochała się w nim właśnie dlatego, że jej ojciec nim gardził i chciał dla niej bardziej odpowiedniego kandydata. Ojciec M jest sławnym i bogatym właścicielem własnego wydawnictwa i nigdy nie chciał, by wiązała się z pisarzem. To schlebia Jamesowi, jednak jego uwaga coraz bardziej skupia się na odległej i pociągającej Gabi. Gdy James idzie w krzaki, by załatwić potrzebę, Gabi podąża za nim i bez słowa pomaga mu zaznać przyjemności, w milczeniu zapraszając go do zdrady żony. Późno w nocy pary decydują się wrócić do resortu, ale Albin i reszta są zbyt pijani, by prowadzić. James bierze na siebie odpowiedzialność za powrót, lecz po drodze reflektory zaczynają szwankować. Gdy próbuje naprawić problem, by widzieć drogę, traci koncentrację i na kilka sekund odrywa wzrok od jezdni, co wystarcza, by przed samochodem pojawił się rolnik i James go potrąca. Po przebudzeniu po wypadku M, Gabi i Albin nie mogą uwierzyć w to, co się stało, wpadają w panikę, krzyczą i kłócą się, próbując zdecydować, co zrobić dalej. M i James chcą wezwać karetkę lub zgłosić się na policję, lecz Albin i Gabi nalegają, by zostawić biednego mężczyznę na pastwę losu, bo tutejsze więzienia są wyjątkowo okrutne, kobiety za przestępstwa mogą zostać zamienione w niewolnice seksualne, a mężczyźni straceni. Nie chcąc ryzykować takiego losu, cała czwórka ucieka z miejsca zdarzenia. Po powrocie do resortu udają, że się zgubili i przypadkowo opuścili teren, błagając o wpuszczenie z powrotem. Następnego ranka Jamesa budzi uporczywe pukanie do drzwi, a gdy je otwiera, widzi kilku policjantów, którzy przybyli do hotelu, by aresztować go za popełnione przestępstwo. James i M zostają zabrani na najbliższy posterunek, gdzie trafiają do oddzielnych pomieszczeń na przesłuchanie. Przerażony i spanikowany James spełnia wszystkie żądania, oddaje ubrania, czekając na przesłuchanie i wkrótce poznaje detektywa Tresha, siostrzeńca mężczyzny, który wynajął im samochód. Fresh najpierw prosi Jamesa, by zeznał, że ukradli pojazd, ostrzegając jednocześnie, że współpraca nie zmniejszy jego winy, ponieważ James zabił niewinnego rolnika, a zgodnie z lokalnym prawem syn ofiary musi dokonać zemsty.
Jeśli zmarły nie ma dzieci, odpowiedzialność za egzekucję spada na państwo, lecz na szczęście, a może nieszczęście, rolnik ma 13-letniego syna i to on musi ukarać Jamesa za jego grzechy. Pisarz jest wstrząśnięty lokalnymi prawami, ale detektyw wyjaśnia, że istnieje specjalny program rządowy stworzony z myślą o cudzoziemcach, dzięki któremu za odpowiednią sumę James może wykupić swoje życie i zapłacić za stworzenie sobowtóra, aby sprawiedliwości stało się zadość, a on sam mógł pozostać przy życiu i wrócić do resortu. Nie mogąc uwierzyć w realność sytuacji, James podpisuje umowę i wypłaca pieniądze z bankomatu, by zapłacić za własną wolność, a kilka godzin później lekarze eskortują go do specjalnego laboratorium, gdzie klonuje się ludzi w celu późniejszej egzekucji. James trafia do małej komory wypełniającej się płynem, po czym doświadcza silnego bólu głowy i halucynacji, niezbędnych do skopiowania jego pamięci, świadomości i osobistych wspomnień. Wkrótce budzi się w sali szpitalnej obok M i dowiaduje się, że klon został pomyślnie stworzony, a on sam otrzymuje nawet prawo, by go zobaczyć. Widok samego siebie z zewnątrz przeraża pisarza. To jednak nie jest ostatnia niespodzianka od detektywa. Zgodnie z lokalnym prawem James ma obowiązek uczestniczyć we własnej egzekucji i może obserwować ją z boku, niczym widz w kinie. Udając się na miejsce, James i M są świadkami, jak klon zostaje przykuty do drewnianego pala, a następnie przyprowadzony zostaje syn rolnika. Z nożem w ręku chłopiec karze zabójcę swojego ojca, wielokrotnie dźgając go w brzuch, przekonany, że sprawiedliwości stało się zadość. M patrzy na to z przerażeniem, podczas gdy James odczuwa przyjemność wynikającą z całkowitego braku konsekwencji, z trudem ukrywając uśmiech. Po egzekucji otrzymuje prochy klona, wręczone mu jako pamiątka. Po powrocie do hotelu M natychmiast rezerwuje bilety na najbliższy lot i nalega, by jak najszybciej opuścili kraj. James zgadza się z żoną, lecz informuje ją, że zniknął jego paszport. Przeszukują pokój, ale nie znajdują dokumentów, co zmusza ich do pozostania na wyspie jeszcze przez kilka dni. Wkrótce potem James schodzi do lobby i prosi administratora o przedłużenie pobytu o kolejny tydzień. Tam spotyka Gabi, która błaga go o prywatną rozmowę i obiecuje wyjaśnić, dlaczego ona i Albin zeznali przeciwko niemu. Okazuje się, że Albin jest odnoszącym sukcesy architektem i projektantem większości kurortów na wyspie. Jakiś czas temu zbudował nowy hotel z basenem bez krawędzi, który był przezroczysty, aby podglądacze mogli obserwować ludzi oddających się rozrywkom poniżej, jednak konstrukcja zawaliła się, zabijając kilka osób. Albin i Gabi zostali skazani na śmierć, gdzie poznali osobliwości lokalnego systemu prawnego. Opłacając egzekucję własnych klonów, odkryli urok życia na wyspie. Nadal jednak żywią głęboką nienawiść do lokalnego urzędnika, który otrzymał państwowe odznaczenie za hotel zaprojektowany przez Albina. Następnie Gabi zaprasza Jamesa na spotkanie z innymi wskrzeszonymi. Charles, Jennifer, Biggs i dr Modon to grupa bogatych ludzi, którzy również zapłacili za własne egzekucje. Stać ich na wszystko, wiedząc, że lokalne prawo zawsze pozwoli im wykupić się od kary. Jedyną rzeczą niepokojącą doktora Modona jest to, co by się stało, gdyby popełniono błąd i stracono niewłaściwą osobę. Ta myśl przeraża Jamesa, ponieważ podczas procedury był nieprzytomny i możliwe, że to on sam jest kopią, a prawdziwy pisarz został zabity przez syna rolnika. Większość grupy nie przejmuje się tą możliwością. Liczy się tylko przyjemność, a tutaj mogą oddawać się jej bez ograniczeń, nadużywając alkoholu i bawiąc się bronią palną.
Bogata grupa decyduje się odwiedzić lokalnego urzędnika i odzyskać państwowe odznaczenie, które słusznie należy do Albina. James dostaje wybór: dołączyć do nich albo przyjąć kulę w brzuch i pożegnać się z życiem. Groźby nie przerażają go już tak jak kiedyś, ponieważ robienie rzeczy bez żadnej kary stało się znacznie bardziej kuszące. Zgadzając się na kolejne przestępstwo, James dołącza do pozostałych, gdy włamują się do sklepu z pamiątkami i kradną kilka groteskowych masek, aby ukryć twarze. Tracąc człowieczeństwo nie tylko na zewnątrz, ale i wewnątrz, grupa bogatych elit kieruje się do odległej rezydencji położonej na szczycie klifów. Podczas poszukiwania wejścia James natyka się na służącą i atakuje ją, by nie zaczęła krzyczeć. Pozostali wpadają do domu i rozpoczynają przeszukiwanie. Znajdują urzędnika i jego młodą kochankę w łóżku, przerywając ich prywatną rozrywkę. Gdy James trzyma trzech zakładników na muszce, inni odnajdują medal i oddają go Albinowi, przekonani, że mają prawo brać wszystko, czego zapragną. Przypominając mu o ich całkowitej bezkarności, Gabi namawia Jamesa, by się nie bał i pociągnął za spust, wykonując egzekucję na jednym z zakładników. Pomimo fascynacji żoną architekta pisarz nie potrafi dopuścić się morderstwa i odmawia. Albin zauważa ich prywatną rozmowę i interweniuje nie z zazdrości, lecz z ciekawości. Pozwala Gabi flirtować z mężem innej kobiety i chce, aby jego żona zabiła jednego z zakładników. W chwili, gdy kobieta ma oddać pierwszy strzał, w pomieszczeniu pojawia się ukrywający się wcześniej ochroniarz. Otwiera ogień i strzela Albinowi w nogę, pogrążając wszystko w chaosie i panice. Próbując ratować męża, Gabi strzela na oślep, zabijając ochroniarza oraz trzech zakładników. Wkrótce grupa bogatych elit wraca do resortu i ukrywa się w pokoju Jamesa. M jest przerażona i wstrząśnięta tym, co się wydarzyło, lecz mąż nakłania ją, by nie panikowała i nikomu nie mówiła, że Albin jest ranny i wykrwawia się. Rano siedmioosobowa grupa bogaczy zostaje aresztowana przez policję i przygotowana do egzekucji. Wiedząc, że to jedynie formalność, ponownie płacą za wolność i czekają, aż klony będą gotowe. Uważając się za zbyt ważnych, narzekają na lokalne warunki, krytykując poczekalnię za brak dystrybutora z wodą, miękkich kanap i telewizora. Wkrótce pojawia się detektyw z szokującą wiadomością. Elity posunęły się za daleko, a władze postanowiły zmienić prawo. Ich limit bezkarności został wyczerpany i zapadła decyzja o egzekucji prawdziwych sprawców bez możliwości klonowania. Siódemka próbuje się bronić, lecz wszyscy zostają zabrani na miejsce, gdzie wszystko jest przygotowane do wykonania wyroku. W pewnym momencie Jamesowi udaje się porwać nóż i zaatakować strażników, jednak przegrywa walkę i zostaje stracony jako pierwszy. Następnie policja wykonuje egzekucję na Gabi, Albinie i pozostałych elitach. Wydaje się, że to koniec historii, lecz wszystko okazuje się częścią przedstawienia. Prawdziwi bogacze siedzą w pobliżu i oglądają całość jak dynamiczny film, czerpiąc jeszcze większą przyjemność z bezmyślnej przemocy i hedonistycznej turystyki. Nieco później James wraca do hotelowego pokoju z kolejną urną zawierającą prochy jego klona. M jest przerażona i błaga męża, by jak najszybciej opuścili wyspę, lecz on przypomina jej, że jego paszport zniknął. Ona nie chce już czekać, przestraszona nie tylko tym, co się wydarzyło, ale także tym, jak bardzo zmienił się jej mąż. Patrząc w jego oczy, widzi wyzbytego emocji człowieka pogrążonego w deprawacji i całkowitej samowoli. Zmęczona znoszeniem jego zachowania, odchodzi natychmiast. Małżonkowie kłócą się i ostatecznie rozstają.
James głęboko przeżywa to, co się stało, i decyduje się odizolować na plaży. Tam odnajduje go Gabi, która go uwodzi i dostrzega wyłącznie pozytywy w jego konflikcie z żoną. Po pocałunku zaprasza Jamesa do siebie, by się zrelaksować, używając zakazanej rośliny o właściwościach afrodyzjaku, wywołującej również halucynacje. Po wdychaniu dymu para całuje się i wchodzi w odmienny stan, w którym nie są już w stanie w pełni kontrolować swoich działań ani emocji. Uprawiając miłość z Gabi, James ledwie jest świadomy siebie, obserwując z boku, jak dołączają do nich inni przedstawiciele elit. Halucynacje stają się tak intensywne, że nie da się stwierdzić, czy to tylko sen, czy udział w masowej orgii, w której każdy pragnie każdego. Następnego ranka James niemal zamienia się w świnię, porzucając wszelkie normy moralne i zahamowania. Podczas śniadania pluje na innych gości i rzuca w nich jedzeniem, wiedząc, że wolno mu absolutnie wszystko. W pewnym momencie nowi znajomi proponują jeszcze bardziej szalony krok, popełnienie przestępstwa, za które nie będą musieli zapłacić. Miejscowi zarabiają na tworzeniu klonów i ich egzekucjach, lecz elita sugeruje porwanie i zabicie detektywa, aby nie mógł już czerpać zysków z ich drobnych występków. James z entuzjazmem się zgadza, wierząc, że to będzie zabawne. Tego wieczoru grupa przybywa do kliniki, gdzie Fresh przechodzi leczenie, a gdy James zostaje na zewnątrz, by zabezpieczyć teren, pozostali wkradają się do środka, aby porwać detektywa. W pewnym momencie ochrona niemal przejeżdża Jamesa pojazdem serwisowym, lecz inni tłumaczą to zdradą strażnika wobec detektywa. Uciekli, umożliwiając elitom porwanie Tresha w celu pobicia i ewentualnej egzekucji. Po przywiezieniu funkcjonariusza do hotelu pozostali zachęcają Jamesa do zabawy. Tracąc kontakt z rzeczywistością i nie obawiając się konsekwencji, James bije detektywa i oddaje na niego mocz, manifestując swoją dominację. W pewnej chwili Gabi zdejmuje worek z głowy funkcjonariusza, ujawniając, że to nie Fresh, lecz kolejny klon Jamesa. Przerażony James ucieka i zamyka się w swoim pokoju. Nawet alkohol i nielegalne substancje nie potrafią odciągnąć go od grozy wszystkiego, co dzieje się wokół. Gabi próbuje go uspokoić, sugerując nawet wykorzystanie klona do nietypowego eksperymentu seksualnego w trójkę, lecz James ją ignoruje. Przez cały ten czas James ukrywał paszport pod zlewem i celowo pozostawał na wyspie, teraz jednak pragnął jak najszybciej wyjechać. Następnego ranka, ukrywając twarz za okularami przeciwsłonecznymi i kapeluszem, James wsiada do autobusu jadącego na lotnisko. Po drodze grupa bogatych mężczyzn zatrzymuje autobus i strzela w okno, przy którym siedzi James. Żądają zwrotu swojego towarzysza, grożąc zabiciem wszystkich, jeśli nie spełni żądań, zmuszając Jamesa do wysiadki. Wydaje się, że gorzej być nie może, lecz to dopiero początek koszmaru i ujawnienia prawdy. Gabi i pozostali wyznają, że wszystko, co się wydarzyło, było grą, a James był ich główną zabawką. Nie byli jego przyjaciółmi, wykorzystali go, by wypaczyć jego umysł, a potem zamierzali go zabić, czyniąc ofiarą własnych ekscesów. Nie znali go i nigdy nawet nie czytali jego książki, ponieważ James nie był prawdziwym pisarzem, tylko kompletnym nieudacznikiem. Aby to udowodnić, Gabi czyta na głos opinię eksperta, wyjaśniając, że popularność książki wynikała wyłącznie z faktu, iż teść Jamesa był odnoszącym sukcesy właścicielem wydawnictwa, który sfinansował debiut zięcia. Gdy Gabi upuszcza butelkę wina na maskę samochodu, James rzuca się na nią, próbując chwycić broń. Nie udaje mu się i ucieka, znikając wśród drzew. Gabi strzela za nim, raniąc go w nogę.
James nie zatrzymuje się i wieczorem dociera na gospodarstwo lokalnego rolnika, gdzie traci przytomność. Na szczęście rolnicy ukrywają go w stodole i opatrują ranę. Gdy James odzyskuje świadomość, widzi nad sobą syna rolnika. Chłopiec atakuje, próbując go udusić, lecz James uświadamia sobie, że to kolejny surrealistyczny koszmar rozgrywający się w jego umyśle. Odzyskawszy poczucie rzeczywistości, James postanawia wyjść na zewnątrz, tylko po to, by odkryć, że bogaci mężczyźni odnaleźli go i otoczyli farmę, zabijając wszystkich, którzy tam mieszkali. Od początku była to gra, lecz James wykazał się odpornością i odwagą w jej finałowej fazie. Bogaci są skłonni go nie zabijać i nawet oferują mu miejsce wśród nich, ale tylko jeśli zaliczy ostatnią próbę. Musi zmierzyć się z psem, lecz nie prawdziwym zwierzęciem, a własnym klonem. Kopia Jamesa porusza się na czworakach na smyczy jak prawdziwa bestia, posłusznie wykonując ich polecenia. James mógłby wziąć nóż i zabić klona, lecz odmawia, uznając to za zbyt niemoralne. Klon, posłuszny niczym zwierzę, na rozkaz Gabi rzuca się na Jamesa, gryząc go w ręce i szyję. Stając do walki, z której tylko jeden mógł wyjść żywy, James walczy i pokonuje klona. Przez chwilę znów ulega poczuciu bezkarności, brutalnie miażdżąc twarz kopii. Gabi, gratulując zwycięzcy zaliczenia ostatniego etapu, karmi go z krwawiącej piersi, kojąc jak niemowlę. Jakiś czas później sezon w kurorcie dobiega końca i nadchodzi pora deszczowa. Po tym, jak cały ten czas mieszkał w hotelu, James kupuje bilet do domu i dzwoni do żony, ostrzegając ją, że wkrótce wróci. Pakując do walizki trzy urny z prochami swoich klonów, James wsiada do autobusu na lotnisko. Widzi Gabi, Albina i innych wracających do zwyczajnych żyć z własnymi problemami, celami i marzeniami. W przeciwieństwie do nich James nie czuje już potrzeby ukrywania się za fasadą normalności. Ta wyspa była miejscem całkowitej rozpusty i bezkarności, i to mu się podobało. Zgnił od środka jako człowiek i nie było dla niego miejsca w normalnym świecie. Akceptując to, James wraca do hotelu i cieszy się deszczem, zastanawiając się, jaką zbrodnię popełni następnie.